Przed nami już za moment kolejne emocje w Ekstraklasie. Jacku, szykuje się świetny mecz. Bardzo ładne podanie, piłka za plecy obrońców. Kuciak, ale zagrożenie nie minęło. Uderza! I mamy pierwszą bramkę w tym meczu.
Szybko zaczęli kanonadę. Zastanawiam się, czy równie szybko padną kolejne gole, czy raczej opadną emocje i siądzie tempo tego pojedynku. Kapitalne to rozegranie i dogranie. Ładnie sobie tam poklepali. Na koniec postanowił kropnąć z całej siły i piłka błyskawicznie minęła bramkarza, mimo że do bramki wcale nie było tak blisko.
Do kolegów w polu karnym. Obrońca wyjaśnia sytuację zdecydowanym wybiciem. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Flavio Paixão. Ach, przestrzelił Jankowski. Świetnie teraz dostrzegł partnera. Będą mieli rzut rożny. Prowadzą, mogą podwyższyć. Dogranie piłki z rzutu rożnego. Ach, nie tym razem, było blisko. Co teraz wymyśli? Interesująco zapowiada się ta akcja. Gol! Kolejny do kolekcji. Mają już dwie bramki przewagi.
Nie jest to może jeszcze pewne zwycięstwo, ale coraz bardziej się do niego przybliżamy. Tak trzymać! Zobaczmy powtórkę. Piękne, prostopadłe podanie na granicy spalonego.
Obrona popełniła błąd, który skwapliwie wykorzystał. Co tu dużo mówić, świetna indywidualna akcja. Co teraz zrobi? No, gonią przeciwnika. Mamy bramkę kontaktową. Następny ich gol będzie oznaczał remis. Popatrzmy na powtórkę.
Zdobyli szybko bramkę, odpowiadając na trafienie rywali.
Wynik dwa do jednego jeszcze o niczym nie przesądza. Uwaga, mamy strzał. Znakomicie bramkarz, duże brawa za tę interwencję. Dobrze, przebił się. Nie ma gola, piłka trafia w słupek i wraca na boisko. Nie do wiary, drodzy państwo. Po raz kolejny trafienie w bramkę i tym razem piłka wylatuje poza boisko. Technika i zgranie to są atuty, którymi imponują. Jest kolejna bramka i mają już dwubramkową przewagę.
Byle tylko za bardzo nie uwierzyli w siebie i swoje zwycięstwo, bo to może spowodować zbytnie rozluźnienie szyków.
Wszystko zaczęło się tutaj od doskonałego dośrodkowania. Zagrał idealnie na głowę strzelającego na dobrej wysokości. Taka szybka główka bez podskoku jest bardzo trudna do obrony.
Blisko pole karne. Dojdzie chyba do tego prostopadłego podania. I piłka w siatce.
Przyjrzyjmy się tej akcji. Znakomite to ostatnie podanie za linię obrony.
Piękna, indywidualna akcja. Wykorzystał błąd obrońcy, urwał się mu i wykorzystał sytuację. Wychodzą do kontrataku. No jeśli nie wrócą na czas, może to się skończyć golem. Piłka wybita z pola karnego. Jest szansa! Obaj ruszyli do tej piłki, ale atakujący przeliczył się w tej akcji. Bramkarz zdołał go uprzedzić. Kolew. Piłka idealnie za plecy obrońców. Ależ okazja, jakże Duszan Kuciak zdołał to obronić. Teraz krótko z rożnego do kolegi. Schodzi teraz ze skrzydła. To zagranie dobrze ro... I jest bramka. Popatrzmy na tę bramkę. Oddalają się jeszcze bardziej od rywali.
Bezlitośnie wykorzystują dzisiaj każdy ich błąd.
pięć jeden. Ten wynik nie jest przypadkowy. To jest różnica klasy. Czy celnie teraz dośrodkuje? Obronił ten strzał. Niesamowite.
Patrząc na jego dzisiejsze starania, jest to spora niespodzianka.
Krótko rozegrali ten rzut rożny. Faul ewidentny. Sędzia wskazuje na jedenastkę.
Karny, to chyba już koniec ich nadziei na wygraną w tym meczu.
Arbiter bez wahania wskazał na jedenastkę, jednak o dziwo nie pokazał kartki za faul.
Najwyraźniej nie chciał karać zespołu dwukrotnie. Uznał, że rzut karny wystarczy.
Nie myli się, gol!
Przy rzucie karnym liczy się intuicja bramkarza, ale też i zwyczajne szczęście. Strzelec ma o wiele więcej możliwości, by wywieźć bramkarza w pole, tak jak tym razem.
Maciej Gajos. Otwiera się szansa. Wybijają na rzut rożny. Będziemy mieli stały fragment gry. Zaraz będzie zmiana. Głęboka wrzutka z rzutu rożnego. Po dośrodkowaniu piłka zostaje wybita. Czy dojdzie do tego prostopadłego podania? Zablokowany strzał. Jest groźnie, może strzelać! Ależ wspaniale! Sędzia sygnalizuje rzut rożny. Z narożnika, krótko po ziemi. Zmienił kierunek biegu i wszedł w pole karne. Aj, bardzo niecelnie teraz. Idzie z piłką do przodu. Tak jest, rzut karny. No to mogła być nawet czerwona kartka, a że sędzia nie wyciągnął żółtej, to już dla mnie wielka zagadka.
Nie wiem, czy można tu mówić o wielkim szczęściu, czy wielkim niedopatrzeniu.
I mamy gola z rzutu karnego.
To się nazywa tupet. Wywiódł w pole bramkarza, nabrał go, że będzie strzelał przy słupku, a uderzył w środek bramki, gdzie nie było już nikogo. Golkiper pospieszył się z interwencją przy tym karnym.
Ładnie grają piłką w tym meczu, podają tak, jakby byli na... Mecz dobiegł końca i ekipa gospodarzy dopisuje sobie dzisiaj trzy punkty.